Siemaneczko, drodzy widzowie, z tej strony ja, Felix, witam was w nowej serii Zagrajmy w Sniper Elite V2. Postanowiłem, że nagram tą grę, gdyż demo zajebiście mi się spodobało i myślę sobie, że ta gra może być porządna, ta gra może naprawdę sprawiać frajdę. Te headshoty, które siadają w slow-mo, są naprawdę zajebiste, dlatego chciałem sprawdzić pełną wersję. Tak więc zakupiona. I zaraz się obczai, nie będę przedłużał, gdyż jak wiecie został mi naniesiony limit 15 minut. I nie chciałbym dzielić pierwszej misji na części, dlatego że pierwsza misja jest strasznie krótka. Tak, troszkę przeszedłem dwie misje, żeby sprawdzić, jak to wszystko wygląda. Dlatego nowa gra. Na strzelcu wyborowym sobie zagramy, gdyż kadet jest beznadziejnie łatwy, a sniper w chuj trudny, gdyż działa tam wiatr. No i teraz ja się zapytam.
Hitler's war machine, once unstoppable, was now in the retreat. The Allies in the West and Russia in the East were squeezing the tattered remnants of the Reich in a vice-like grip. Germany's last hope lay in their wonder weapons. The V-2 rocket, a huge leap forward in the history of military technology. It was a weapon system to herald a new form of warfare. Inhuman. Faster than the speed of sound, it struck without warning. The Nazis launched over 3,000 rockets in a desperate attempt to reverse history. It was a terror weapon, pummeling Antwerp, Paris, and London. After the D-Day landings, their launch sites were overrun and pushed back out of range of England. But already, the Allies were looking to the future, to the next war. The Americans were gathering up the best of Germany's rocket scientists in the top-secret Operation Overcast. Many of the architects of the V-2 program had already been acquired, but not all. With Berlin encircled, Germany's last-ditch defense falling back block by block, and total defeat only days away, those scientists remaining in the city would soon be in Russian hands. My job was to make sure that didn't happen.
No i okej, przechodzimy do gry.
Major General Hans von Eisenberg was negotiating in secret for safe passage for his team.
Mamy dostać general-majora Hansa von Eisenberga. No i lecimy. Na początku mamy samouczek, tak. Niestety go nie wyłączyłem. Okej, no to myszką się rozglądamy, a B możemy sobie włączyć lornetkę. Oczywiście scrollem je sobie przybliżamy. Yeah, pierwsza misja za mną. Teraz poruszamy się wsadem, a biegamy shiftem.
Jak widzicie, grafika jest całkiem niezła. Nie gram niestety na maksymalnych podczas nagrywania, gdyż mi nie pozwala jak zawsze. Jednakże bez nagrywania sobie gram na full detalach i to naprawdę przyjemnie wygląda. Ok, teraz podkładamy miny pułapki. Z jednej strony i z drugiej, że po wejściu wybuchnie. Po wejściu w nią. Teraz przykucamy. Czyli pewne elementy skradankowe też się tu pojawiają. No wiecie, w końcu jesteśmy sniperem.
Ist deine Frau aus Berlin rausgekommen?
I teraz możemy odwracać uwagę wroga, rzucając kamieniem w jakieś miejsce.
Die chinesische Kommunikation sind verboten. Wenigstens keine Flächennachrichten, oder?
Słyszycie, że przeciwnicy gadają po niemiecku, a nie po angielsku, jak to w większości gier jest. Tak, możemy odwracać ich uwagę kamieniem. Tak chyba w Splinter Cellze pierwszym było. Możemy się oczywiście czołgać, żeby się przyciskać przez jakieś ciasnoty. Oraz możemy podkładać minę. Zaraz zobaczycie. Mamy też pistolet oczywiście. Koleś sprzątnięty. I teraz możemy podłożyć minę pułapkę do zwłok. Że ktoś pójdzie sprawdzić, coś z nim nie tak, a w tym momencie mina wybuchnie i rozjebie wszystkich. Okej, no to idziemy dalej. Chyba jeszcze... Nie, tak, to już wszystko. Widzicie tutaj bramę brandenburską. Nie, znajduje się w Niemczech, w Berlinie, jakby co. Jakiś czas temu mówiliśmy o tym na historii, wiecie. Mi zapadło w pamięć. Brama brandenburska. Oto i nasz general major.
Von Eisenberg was punctual and made no effort to hide his ugly face.
General major, tak.
Neither did his Russian contact.
<laughs> Ma znak Harry'ego Pottera, tylko taki troszkę większy.
I had a clear shot. The slightest pressure on the trigger, and it was good night, Major General.
O, general major.
Just a question of choosing my moment.
Tak.
The square was well sheltered, so there was no wind to worry about.
Gdybyśmy mieli najwyższy poziom trudności, oczywiście byłyby tutaj...
I had to aim one notch above the target to compensate for bullet drop. I controlled my breathing to steady my hand.
wiatr by mógł mi zwiać pocisk.
And then
Okej, a tak tylko balistyka działa.
shoot.
Czyli że pocisk opada. Na kadecie nawet tego nie ma, po prostu pocisk leci w linii prostej. Ojej!
Troszkę tak w głowę nie trafiłem, co? Dobra, to teraz musimy się stąd zmywać. Wow, siadło. To oczywiście już kopsy zaczynają do nas przychodzić. I tutaj... O kurwa, czołg. No teraz chyba jasne, co mamy robić. Spierdalać. Tylko dziwne, dlaczego on do nas znowu nie strzela. Choćby mógł. O kurwa, strzelił jednak. Dobra, wstawaj. No nie wierzę. Trafiony. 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 Kurwa. Nie mogę zginąć. Obezwładniłem go. No teraz to już na pewno nie żyje. A, tam coś jeszcze jest. A, tam mamy takiego pseudosnajpera. Chuju, czego żeś się ruszył. Tak zginiesz. Nie przyciągaj tego, co nieuniknione. Okej, no to teraz spieprzamy dalej. I tam po drugiej stronie także mamy snajperów. Teraz musimy ich sprzątnąć. Tam już widziałem. Nie zdążę rzucić granatem. Jakie ciągnięcie. O, tam jeszcze jeden jest. Masz trzecią dziurę w nosie. <laughs> Coś jeszcze? A, i teraz tu mamy całą armię szkopsów. A cholera. Siadło. Tam mamy nawet snajpera. Ale dostał w łeb. Nawet bez jakiegoś problemu. Ze 115 metrów go trafiłem. No to nieźle. Tak, tak. A on już nie żył. Wiecie, lepiej się upewnić. W końcu to Niemcy.
Dobra. Wow. Masz teraz dwie jamy ustne. I spróbujemy X-raya zrobić. Ach, nie wyszło. Ten X-ray to nie siada zawsze, kiedy chcemy. On jest totalnie losowy.
Von Eisenberg was dead.
Wszyscy? Wszyscy.
I was committed now. Both the Russians and Germans would know I was in play. 4 to go.
Cóż, strasznie się bałem, że nie zdążę wykonać tej misji w mniej niż 15 minut. Udało mi się ją wykonać w 10 minut, tak więc, no, misję w 7 minut, jednak odcinek będzie trwał jakieś 10 minut. Tak więc cóż, postanowiłem robić jedną misję na odcinek. Oczywiście te późniejsze, dłuższe misje będę musiał dzielić na 15-minutówki. No ale cóż, tak więc do usłyszenia w następnym odcinku i na razie.